Hej, hej, witam Cię bardzo serdecznie w tym rozkładzie, w którym zobaczymy sobie wiadomość na dzisiaj. Zobaczymy, co karty chcą Ci przekazać, jaką, jaki sygnał mają. Jeśli ten film Cię znalazł, to znaczy, że właśnie ta wiadomość do Ciebie przyszła. No i być może, a myślę, że nawet na pewno, warto jej posłuchać. Niezależnie od tego, co tutaj aktualnie gdzieś tam w jakiej sytuacji myślisz, no to pomyśl sobie o niej bardzo mocno, a ja postaram się do niej odpowiedzieć i dać Ci jakiś sygnał, jakąś wskazówkę, być może coś, co karty, co energia w tym momencie, co wszechświat chce Ci najbardziej przekazać. Także e, pozwól, że przetasuję karty, no i zobaczymy, jaką wiadomość na teraz ma dla Ciebie wszechświat, jaką wiadomość do tej sytuacji e, chcą Ci przekazać karty. Pomyśl sobie o tej sytuacji, pomyśl sobie o tym, być może jak ona jest dla Ciebie ważna, e, co powoduje, dlaczego o niej myślisz, czy też co sprawia, że jest tak ciężka albo trudna do wyboru. No właśnie, czy też wybór. Jeśli masz jakiś wybór, na przykład decyzję do podjęcia, to pomyśl sobie, jakie są dwie opcje, pomyśl sobie o tym, w którą stronę chciałabyś pójść, a w którą stronę może nie chciałabyś pójść, która strona ma jakie plusy, a być może to czytanie właśnie będzie dotyczyło tej twojej sytuacji i podpowiedź w pewien sposób, co w tym momencie zrobić. Oczywiście to nie będzie decyzja, tak, no bo wiadomo, że decyzję podejmujesz ty, natomiast karty mogą ci wskazać jakąś taką aktualną, najbardziej potencjalnie najlepszą dla ciebie możliwość, więc zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczmy więc wiadomość na teraz od wszechświata do ciebie. Spójrzmy, co tutaj się nam pokaże. No dobra, zaczynamy od Księżyca na pozycji pierwszej, czyli karty, która powiedziałbym jest taką kartą e, ciekawą, bo e, pokazuje nam jakąś taką mgłę, jakąś niewiadomą, czyli coś w tej sytuacji może być e, do końca niejasne. E, Księżyc mówi o momencie, w którym nie masz pełnych danych, ale musisz funkcjonować tak, jakbyś jednak je miała. E, czyli to jest bardzo konkretna sytuacja. Coś w twoim życiu wymaga reakcji, decyzji albo emocjonalnego zaangażowania, mimo że obraz jest niepełny, zniekształcony albo zmienny. Ta karta nie mówi, że nie wiesz nic. Ona mówi, że wiesz wystarczająco dużo, by czuć niepokój, ale jednak za mało, by czuć spokój. I to jest kluczowe napięcie tej chwili. Na poziomie bardzo praktycznym Księżyc wskazuje, że coś działa inaczej nocą niż za dnia. Czyli inaczej w myślach, inaczej w rozmowach, a jeszcze inaczej w samotności. To, co w ciągu dnia wydaje się jasne, to wieczorem lub w ciszy zaczyna się rozmywać. To nie jest przypadek. Karta mówi, że teraz twoje reakcje są silniej sterowane przez podświadomość i lęki i dawne schematy niż przez fakty. Nie dlatego, że jesteś słaba, czy, czy naiwna, tylko dlatego, że sytuacja aktywuje stare mechanizmy. Księżyc bardzo konkretnie ostrzega przed dosłownym traktowaniem emocji, które pojawiają się falami. Więc to, co teraz czujesz, nie jest fałszywe, ale nie jest też pełną prawdą o sytuacji. Ta karta mówi, że emocje, czy emocja jest sygnałem, a nie dowodem. Jeśli w tym momencie opierasz swoje decyzje wyłącznie na poczuciu, yy, takim, wiesz, poczuciu od środka, przeczuciu strachu albo nadziei, to możesz reagować na cień zamiast na realny obiekt. I to jest yy, szczególnie ważne tam, gdzie w grę wchodzi czyjeś zachowanie lub twoje wyobrażenie o nim. Jednocześnie księżyc nie każe się wycofywać, on mówi poruszaj się wolniej i węższym krokiem. Ta karta ostrożnie, że tak powiem, działa i uważnie obserwuje. I teraz kluczowe jest zauważenie drobnych sygnałów, powtarzalności, sprzeczności, jakichś drobnych przesunięć, nastroju lub narracji. One mówią więcej niż wielkie deklaracje. Jeśli coś wymaga natychmiastowej jasności, to jeszcze nie jest ten moment. Więc to jest taka, wiesz, wiadomość, która mówi, że nie próbuj rozjaśnić całej sytuacji naraz, bo to może zwiększyć chaos. Tak bym to ujął. I do tego trójka mieczy, no, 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 ciekawy ten rozkład się zaczyna. Trójka mieczy jest oczywiście bardzo mocną kartą, bo jednak pokazującą gdzieś tam jakiś ból, jakieś rozczarowania. No to jest oczywiście taka w tym podstawowym znaczeniu zła karta, ale to nie musi oznaczać czegoś złego tak typowo. To znaczy, e, trójka mieczy mówi bardzo konkretnie o momencie uświadomienia, który boli bardziej niż sama sytuacja, czyli to nie jest karta, która cię, która mówi, że ktoś cię skrzywdzi, tylko karta, że coś w końcu zostało nazwane w środku. Ona pojawia się wtedy, gdy ktoś, czy może inaczej, gdy myśl dociera szybciej niż serce jest gotowe je przyjąć, znaczy ją przyjąć. To może być jedno zdanie, jedna informacja, jeden szczegół, który zmienia sposób patrzenia na całość. Ból nie wynika z dramatu, tylko z jasności, która nie pasuje do wcześniejszych wyobrażeń. Czyli na poziomie takim na teraz trójka mieczy pokazuje, że emocjonalny dyskomfort jest skutkiem myślenia, a nie odwrotnie. Czyli coś zostało zrozumiane, połączone, zostawione, znaczy zestawione i to, no właśnie to połączenie wywołuje całe napięcie. Ta karta mówi wprost, to nie jest chaos.
To nie jest chaos uczuć, tylko zbyt precyzyjna myśl, która nie ma jeszcze gdzie opaść. Dlatego może pojawić się smutek, rozczarowanie albo poczucie aha, już widzę. Nie? Takie poczucie w stylu właśnie, że zauważyłam. Nawet jeśli nikt nic nowego fizycznie nie zrobił. Trójka mieczy bardzo konkretnie wskazuje też konflikt między tym, co czujesz, a tym, co wiesz. I to i też nie próbuje go łagodzić. Ona nie mówi poczekaj, zobaczysz. Ona mówi to, co teraz widzisz, jest niewygodne, ale jest też no, w pewien sposób logiczne i składa się w całość. Zaczyna się składać w całość. Jeśli coś boli, to dlatego, że trafiło dokładnie w punkt, a nie dlatego, że sytuacja jest największym dramatem życia. Więc w praktyce trójka mieczy w tym momencie radzi jedno bardzo konkretne zachowanie. Nie cofaj się od myśli, która już przyszła. Nawet jeśli chcesz ją zagłuszyć. Ta karta mówi, że próba odrzucenia tego, czy odczucia inaczej, albo nie myślenia o tym, tylko wydłuży napięcie. To jest moment, w którym lepiej pozwolić sobie na, żeby ta myśl doszła do końca, nawet jeśli jej wnioski są niewygodne. Nie po to oczywiście, żeby cierpieć, tylko właśnie po to, żeby nie żyć w rozdarciu i poniekąd, żeby to przeminęło. W międzyczasie zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, czyli na moją stronę, na której znajdziesz rozkłady prywatne. Także jeśli czujesz potrzebę na właśnie rozkład prywatny, masz jakieś pytania do kart, to zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. A tymczasem Wisielec w pozycji trzeciej. Kontynuując naszą wiadomość, pozycja trzecia, czyli karta Wisielca i tutaj wchodzimy już troszkę głębiej, bo jednak Wisielec troszkę zmienia dynamikę tego, co już się otworzyło przez księżyc i, przez księżyc i trójkę mieczy. Wisielec mówi o zatrzymaniu, które oczywiście nie jest blokadą z zewnątrz, tylko stanem wewnętrznym. Coś już zostało zobaczone i zrozumiane, ale nie może zostać od razu przełożone na działanie. To nie jest karta czekania, aż się ułoży, tylko karta momentu, w którym działanie według starych zasad przestało być możliwe, a, a nowe jeszcze się nie, skrys- nie wykrystalizowały. Wisielec pokazuje bardzo konkretnie, jesteś pomiędzy. I to pomiędzy ma sens. Na poziomie praktycznym Wisielec mówi, że każda próba przyspieszenia w tym momencie obróci się przeciwko tobie. Nie dlatego, że coś złego się stanie, tylko dlatego, że będziesz działać z miejsca, które już nie jest prawdziwe. Ta karta pokazuje, że sytuacja wymaga zmiany punktu widzenia, a nie reakcji.
Czyli coś, co do tej pory było oczywiste, przestaje działać. A coś, co wcześniej było nie do przyjęcia, zaczyna wyglądać inaczej. Ale jeszcze nie jesteś gotowa nazwać tego wprost. Wisielec bardzo konkretnie mówi też o rezygnacji z kontroli narracji. To jest moment, w którym nie da się już ładnie poukładać historii, ani emocjonalnie, ani logicznie. Próba wytłumaczenia sobie wszystkiego w tym momencie będzie prowadzić do zapętlenia. Ta karta sugeruje coś zupełnie innego w tym, w tym wypadku, to znaczy to, abyś pozwoliła sobie, pozwoliła sobie, żeby sens sam się odsłonił. Tak jakby, nie? Czyli można powiedzieć, wiesz, że nawet jeśli przez chwilę oznacza to poczucie bezruchu lub zawieszenia, to mimo wszystko jest to, jest to tak jakby według tych kart lepszy ruch. I to zawieszenie jest stratą, jest warunkiem zmiany perspektywy. Więc w tym momencie widzę to w ten sposób, że nie do końca jesteś w punkcie decyzji, tylko w punkcie przeformułowania. Więc jeśli próbujesz zmusić się do jasnego tak albo nie, to nie dlatego, że czas nadszedł, tylko dlatego, że nie chcesz dłużej wisieć w niepewności. A ta karta mówi wprost. Ta niepewność jest częścią procesu, a nie błędem. I oczywiście ona nie jest łatwa, to, to jest jasne, ale z drugiej strony widzimy, wiesz, też taką, taką logiczną całość, nie? Czyli mamy niejasność, mamy bolesną jasność, czyli odwrócenie tego, no i zawieszenie po, po zrozumieniu całości. Tak to e, dostrzegam. Mm. Patrzymy dalej. Pięć kielichów w pozycji e, czwartej. No i mamy kartę, która pokazuje nam bardzo konkretną warstwę do tego, co już się odsłoniło po Księżycu, e, Trójce Mieczy i Wisielcu. Piątka mieczy, znaczy kielichów, przepraszam, piątka kielichów mówi o, o, o rozczarowaniu, które nie wynika z katastrofy, tylko z porównania tego, co było wyobrażone, z tym, co okazało się możliwe. I to jest ważne, bo ta karta nie pokazuje totalnej przegranej. Ona pokazuje moment, w którym twoja uwaga zatrzymuje się dokładnie tam albo na tym, co się nie wydarzyło, czego nie dostałaś, jak to miało wyglądać inaczej. Czyli ból nie bierze się z pustki, tylko z kontrastu. I to jest bardzo konkretne doświadczenie chwili. Na poziomie praktycznym piątka kielichów mówi, że emocjonalnie jesteś jeszcze krok przed faktem, faktycznym zamknięciem, czyli coś już wiesz, Coś już zostało przecięte w myśleniu, ale serce nadal stoi plecami do tego, co realnie jest dostępne. Ta karta nie krytykuje tego stanu, ona tylko go nazywa. Patrzysz w jednym kierunku, bo tam boli najbardziej. To jest normalne, ale też nieneutralne. Pięć kielichów bardzo konkretnie pokazuje też utratę energii na rozpamiętywanie wersji alternatywnej. Nie, przesz- nie, nie przeszłości jako takiej, tylko scenariusza gdyby, jeśli mogło być. To nie jest nostalgiczne, to jest bardziej wyczerpujące. I ta karta mówi jasno, że teraz największy koszt nie leży w samej sytuacji, tylko w tym, ile uwagi zabiera żałoba po czymś, co nigdy nie zostało w pełni zrealizowane. Tylko że piątka kielichów też nie zamyka tej historii stratą. Ona zawsze zawiera element, który jeszcze nie jest widziany, prawda? E, tutaj też to... Tutaj w sumie tego nie... Chociaż to też tak jak widać, nie przez to okno, że mimo tego, że wszystko się zawaliło, powiedzmy, to jednak tutaj ta góra, ta, te popiersie cały czas stoi, więc nie wszystko jest zawalone, powiedzmy, nie? E, więc tak jakby jakiś etap żalu, jakiś etap rozczarowania, ale dalej nie etap decyzji. I to tłumaczy wisielca. Brak ruchu nie wynika z braku odwagi, tylko z tego, że część ciebie wciąż trzyma się obrazu, który już jest w pewien sposób nieaktualny, zdaje się. No całkiem takie dosyć czytanie mocne, ale z drugiej strony też jak dla mnie cały czas ono nie jest wcale negatywne, ono jest po prostu, nie? Czasami też myślę, że za bardzo, bardzo te właśnie reagujemy w taki dosyć jednostronny sposób na pewne informacje. No wiadomo, że czasami coś jest ciężkie, ale jednak niekoniecznie musi być negatywne, przynajmniej długoterminowo. Król kielichów w pozycji piątej, który wprowadza opanowanie emocji bez ich wypierania. No właśnie, to, to nie jest moment, w którym ból znika, tylko moment, w którym przestaje on kierować e, zachowaniem. Po księżycu, trójce, wisielcu i piątce e, karta króla pokazuje stan, w którym emocje nadal są obecne, ale nie zalewają już całej percepcji. Pojawia się zdolność trzymania ich w środku, bez konieczności natychmiastowego reagowania, tłumaczenia się czy podejmowania decyzji pod ich wpływem. Na poziomie bardzo konkretnym król kielichów wskazuje, że największa zmiana dzieje się wewnątrz, a nie w sytuacji zewnętrznej. To jest moment, w którym przestajesz potrzebować, żeby ktoś coś potwierdził, wyjaśnił albo naprawił, czy żebyś mogła poczuć spokój. Nie dlatego, że już wszystko rozumiesz, tylko dlatego, że odzyskujesz emocjonalną suwerenność. I ta karta mówi, Że uczucia są twoje, ale nie są twoim panem. Król Kielichów bardzo konkretnie pokazuje też dojrzałość w reagowaniu. Jeśli wcześniej była pokusa, żeby mówić za dużo, tłumaczyć się, czy wracać do rozmów albo rozdrapywać to, co zabolało, no to tutaj pojawia się inna postawa, czyli milczenie, które nie jest karą, tylko wyborem. Ta karta nie odcina emocji, ale odcina dramat. I to jest ogromna, ogromna różnica, którą tutaj trzeba, e, trzeba dostrzec. E, u, no i właśnie, dwójka pentakli, coś, czego poniekąd się tutaj spodziewałem, e, bo jest to karta jak zawsze żonglowania. W tym wypadku żonglujemy monetą i granatem. I to jest, myślę, całkiem symboliczne w tym miejscu. E, o co chodzi? Dwa pentakle e, pokazują tak jakby to, co dzieje się w codzienności na teraz, nie? Nie tylko w emocjach. To jest ważna karta, bo ona sprawdza cały ten, e, znaczy sprawdza, może bardziej tak jakby kieruje ten cały wewnętrzny proces na poziom realnych ruchów, decyzji i zarządzania energią. Dwójka pentakli mówi wprost, żonglujesz dwoma sprawami naraz, dwiema opcjami albo dwoma trybami funkcjonowania jednocześnie. I to nie jest metafora psychologiczna, tylko bardzo praktyczna sytuacja. Czyli coś próbujesz utrzymać w ruchu, jednocześnie nie puszczając czegoś innego. Ta karta pokazuje, że teraz nie ma luksusu pełnego skupienia na jednym e, kierunku, bo życie wymaga balansowania. Problem polega na tym, że to balansowanie zaczyna kosztować więcej niż się wydaje. Więc na poziomie takiej wiadomości teraz od kart, dwójka pentakli mówi bardzo konkretnie. To nie jest moment stabilizacji, tylko zarządzania napięciem. Próbujesz tak ułożyć swoje decyzje, żeby nic się nie zawaliło. Emocjonalnie, finansowo, organizacyjnie, ale karta jasno pokazuje, że nie da się tego robić w nieskończoność. To nie jest układ długoterminowy, to jest stan przejściowy, który wymaga uważności, bo jedno nieuważne przesunięcie może sprawić, że coś wypadnie z rąk. I ta karta bardzo precyzyjnie wskazuje też, że problemem nie jest ilość obowiązków, tylko ich sprzeczność. Dwie rzeczy, które próbujesz pogodzić, mają różne wagę i różny rytm. Jedna wymaga elastyczności, druga stabilności. Jedna zmienia się z dnia na dzień, druga potrzebuje regularności. I to właśnie to zdarzenie sprawia, że czujesz zmęczenie, nawet jeśli obiektywnie nie robisz niczego ponad taką, taką wiesz, normę, nie? I to, to właśnie jest to e, zmęczenie, które może się w związku z tym pojawiać. E, Więc dwójka pentakli nie mówi wybierz. Ona mówi zauważ, co dokładnie próbujesz utrzymać w powietrzu. Bo ta karta bardzo często pojawia się też tuż przed momentem, w którym jedna z tych rzeczy przestaje być opłacalna energetycznie. Nie dlatego, że jest zła, tylko dlatego, że nie da się jej dłużej utrzymać, utrzymać równolegle z drugą, nie? Czyli w kontekście całej wiadomości to trochę tak mi wygląda, jakby wiesz, emocje zostały opanowane, ale teraz pojawia się praktyczny test. Czy da się funkcjonować dalej w tym układzie bez realnej zmiany? I uwaga, bo to nadal nie jest finał, ale jesteśmy bardzo blisko momentu, w którym karty pokażą, co faktycznie trzeba uprościć lub odpuścić. Zobaczmy więc, jak to wygląda już w tej najbardziej konkretnej części rozkładu, no bo jednak te, te pierwsze karty są bardziej wprowadzające, że tak powiem, w ten, w ten cały, mm, cały klimat. No a teraz ostatnie, które mówią już konkretnie w tym całym klimacie, jak to się tutaj układa. Mamy sąd w pozycji siódmej. Karta, która uruchamia moment nieodwracalny, ale nadal jest, znaczy nadal nie jest happy endem, ani prostą decyzją. Sąd mówi o chwili, w której nie da się już wrócić do poprzedniego sposobu funkcjonowania, nawet jeśli zewnętrznie wszystko wygląda podobnie. To nie jest nagły zwrot akcji, tylko wewnętrzne kliknięcie. Coś w tobie już odpowiedziało. Ta karta bardzo konkretnie pokazuje, że po etapie zawieszenia, żalu i balansowania dochodzisz do punktu, w którym przestajesz udawać przed sobą, że możesz dalej funkcjonować tak samo. To nie jest impuls, tylko to jest efekt całego procesu, który właśnie widzimy w kartach. Na poziomie wiadomości a teraz sąd mówi jasno, pewna prawda została już w tobie uznana, nawet jeśli jeszcze nie została wdrożona w życie. I to jest właśnie kluczowe. Ta karta nie pyta, czy jesteś gotowa. Ona pokazuje, że, że odpowiedź już padła, tylko jeszcze nie została prze- przełożona na czyn, na rozmowę albo zmianę układu, albo na praktykę, no generalnie mówiąc, nie? Dlatego napięcie rośnie e, i to też może się tak kumulować. To znaczy mogą być okresy odpuszczenia, trochę takiego zapomnienia, powiedzmy w cudzysłowie, ale potem jak to wróci, to będzie jeszcze większe niż poprzednie, nie? I tu oczywiście to nie jest tak, że jakoś tam straszę, coś takiego, to absolutnie, natomiast faktycznie tak może być i o tym mówi sąd.
I w kontekście całego rozkładu sąd jest też pierwszą kartą, która nie opisuje stanu, tylko moment przejścia. Po księżycu, trójce mieczy, wisielcu, mm, które pokazywało gdzieś tam no, niejasność, zrozumienie, zawieszenie, żal, opanowanie. E, ta karta mówi, że to balansowanie ma swój koniec. Nie dramatyczny, ale definitywny. I coś w tobie już wstało. No, to jest bardzo, bardzo mocny przekaz. Myślę, że tutaj ciężko się nie zgodzić. W każdym razie zmierzamy do końca, do brzegu. Mamy siódemkę buław w pozycji ósmej. No i to jest karta, która, kurczę, jak dla mnie jest kartą w pewnym sensie pokazującą, że stoisz wyżej niż byłaś wcześniej. Nawet jeśli nie czujesz się jeszcze pewnie. To nie jest karta ataku ani udawania czegokolwiek komukolwiek. To karta momentu, w którym twoja perspektywa, decyzja albo wewnętrzne ustawienie zaczyna się różnić od otoczenia. I to właśnie ta różnica prowokuje napięcie. Nie dlatego, że robisz coś złego, tylko dlatego, że przestajesz być łatwa do przesunięcia, powiedzmy, nie? No to oczywiście tak trochę upraszczając, ale wiadomo, o co chodzi. Więc to jest karta, która pokazuje, że albo inaczej, jakiego rodzaju wysiłek jest teraz wymagany. To nie jest wysiłek emocjonalny, ani tłumaczenia się, to jest wysiłek utrzymania stanowiska. Nawet jeśli przez chwilę jesteś w nim sama. Tak bym powiedział, nie? Yy, czyli to jest taki, kurczę, rozkład, który cię w ogóle wspiera. Ten rozkład cały mówi, że wiesz, twoje aktualne stanowisko jest dobre i, i gdzieś tam idzie w dobrym kierunku. Tylko największym trudem aktualnie będzie to utrzymać, mam wrażenie. Nie wiem, czy to jest coś w pracy, czy może w relacji, ale no karty pokazują generalnie, że będzie to trudno utrzymać. No i na koniec czwórka pentakli, już tak domykając cały rozkład. Czwórka pentakli jest, myślę, bardzo wymowna. Zresztą też pokazuje sam obrazek bardzo wiele. Pokazuje zatrzymanie zasobów. Oczywiście nie chodzi o pieniądze czy jakieś tam materialne rzeczy przyziemne. Chodzi bardziej o jakieś, wiesz, kwestie duchowe, emocjonalne.
To jest karta tego, co faktycznie trzymasz w rękach i dlaczego boisz się to puścić. To może być czas, energia, uczucia, pozycja, rola albo sposób funkcjonowania, który daje poczucie bezpieczeństwa tylko dlatego, że jest znany. Ta karta bardzo jasno pokazuje, że teraz największym motywem działania jest strach przed utratą, a nie realna chęć posiadania. Czyli trzymasz coś nie dlatego, że tego potrzebujesz, tylko dlatego, że boisz się, że, że boisz się, co będzie, jeśli tego nie będzie. Takie mam wrażenie. E, więc już tak podsumowując całość, bo tutaj było tego całkiem sporo, mam wrażenie, że całkiem ciężki rozkład. E, ten przekaz mówi jasno, że najbliższy moment nie polega na podejmowaniu nowych walk, ani na ratowaniu czegokolwiek, tylko na tym, żeby nie cofać się do starych zabezpieczeń, tylko dlatego, że są znajome. To, co teraz próbujesz utrzymać za wszelką cenę, daje bezpieczeństwo pozorne. Kosztuje cię więcej, niż jesteś gotowa przyznać. Więc nie chodzi o wielki ruch. Chodzi o jedno miejsce w twoim życiu, gdzie trzymasz się sztywno, choć wewnętrznie już wiesz, że to nie jest przyszłość, że to nie jest twoje. I jeśli tam nie poluzujesz, to reszta może zacząć się dusić. A jeśli poluzujesz, nie stracisz kontroli, tylko odzyskasz przepływ. I to jest ten moment. Nie dramatyczny, tylko decydujący przez subtelność. Tak bym to określił. No, niesamowite czytanie dla mnie, takie dosyć złożone, więc tutaj no, myślę, że fajnie to wyszło, bo, bo to też to jest czytanie, które nie jest w sumie właśnie tak mówiłem wcześniej, ani negatywne, ani pozytywne. Myślę, że ono jest po prostu e, takie, jak ma być. Także, ale generalnie w sumie odbieram to się całkiem pozytywnie, tak jako ja, ale same karty mówią raczej tak neutralnie. Więc e, no, to tyle. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie do końca, a tymczasem zapraszam na duchowy kierunek kropka p l po rozkład prywatny. No i co? Życzę pięknego dnia, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Hej!